Halo, halo!
Halo, halo widzowie, gramy w Lego Batman. I tu y, Karol z przedupasem wbija ją do banku. Oczywiście nie w celach pożyczki, tylko kradzieży.
Oczywiście. Robi, a ty będziesz Robinem. Robertem będziesz.
A, będę Robertem.
Robert! Dobra, nie, jednak git jest. Niech, niech będzie ten ambient.
O, się.
Tak się robi w dupę, durniu.
Barwy mojego ulubionego klubu.
<laughs> Ty. Ej, ale dobry jesteś.
<laughs>
<laughs> No bo, bo cię... Ej, ta gra inaczej. Ta gra się inaczej prezentuje.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Jest jakaś nowa gra Batmana, czy nie?
W sensie?
Będzie?
E, nie.
No to nie ma co, jak zrobić parodii niestety.
Były tylko cztery gry z D C.
Mhm, nie.
Lego.
Tylko tyle? A nie, no tak, bo jeszcze...
A z Marvela były trzy.
No tak.
O,
Kurde, Robin...
Robert.
Robert? No, ty jesteś Robert, to ja jestem Bruce.
Dobrze, Bruce.
O, Bruce. O, Bruce Wayne. Ja pierdolę.
Kurwa. Czekaj. A drabinki w tej grze były zjebane.
No.
Pamiętam.
No to, to na pewno. <laughs> Łatwo z tobą, Robert.
Nie mogę.
Roberciku. I co teraz? Nic nie widzisz?
Bełcik.
O, <laughs> Robełcik. Łobełcik. Łobełt.
O.
Kurde, a wiesz co, ja chciałem, chciałem wyciągnąć blaster. Ale zapomniałem, że to nie ten.
Że to nie to.
Że to nie to. Patrz, patrz co tam robią.
O.
To szczur i ten, jak on się nazywa? Nie wiem.
Szczur i ten. Miłosz.
jeden na dwadzieścia pięć? No to nie w tej misji chyba.
No dwadzieścia pięć, bo to w całej grze są poukrywane.
A, bo mam tego. To jest mój blaster. Fajny blaster mam.
Oczywiście. Y, Assassin's Creed.
Assassin's Creed. Ej, ale... Ej, ej, czekaj, czekaj. O, o co chodzi z tymi światłami?
O.
<laughs> Czemu one są w takim miejscu?
Nie wiem. Ktoś był pierdolnięty.
Chyba ten, polska ta o, zabudowa.
Tak. Infrastruktura.
Infrastruktura.
Ten Robin co pajacuje. Robert, znaczy zapomniałem. Łobełcik.
Dobrze, Bruce. Do dyspozycji.
Patrz, widzisz te uniki?
No.
Alfred, zamknij tam mordę na dole.
Alfred, przymknij się.
O nie, tutaj nie ma takiego czegoś. Że jak miałeś nowy strój, to wtedy było takie... W dwójce było. Du, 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 du. Myślałem, że w tym było. Też.
Nie. Niestety.
A to jest fajny strój.
Tak. I teraz się przytrzymuję i się detonuje.
No ale musi tam podejść, wtedy zadziała.
Nie!
<laughs> Ej, ty możesz to niszczyć?
Mogę.
Poka. Ale frajer. Nie można, tak? O, tutaj jest coś.
Się grało w gry, to się zna.
A jak to się wywalało? A, przytrzymujesz.
Przecież przed chwilą to mówiłem.
Nawet Alfred nie chce mu powiedzieć. A ten co tam robi? Halo. Nie. <laughs> Nie. Kurde, to trzeba... O.
Dało.
O. Dziękuję za pieniądze, Ro- Robercie. Oj. Kurde. Nie da się skoczyć. Ale nudy.
Nie da się.
Nie wepchniesz mnie.
A. Blokada drogowa.
Umysł, um, umysłowa. Kurde.
Akurat mówisz do dobrej osoby.
Gdzie my to rozwalaliśmy wcześniej?
Nie.
Debil! No co, czemu tam jest woda? Czekaj, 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 chodź.
Nie wiem.
Nie rozumiem trochę.
No. Drogi jak w Polsce nad Bałtykiem.
<laughs>
Mielno być jak.
Być jak. Sorry, został ślepe. Ej, tu są dwa T! Weź mnie uderz. Są dwa serduszka w jednym. Tu się tak nie ginie często.
Ta, pamiętam.
Niestety.
A szczurki.
Tuki.
Potwierdzony.
Nie, nie, jak tam? A, bo to trzeba przesunąć. Przesunąć. Debil.
A w dwójce on umiał, on mógł, mógł używać mięśni w tym stroju.
To umiał. Halo! Jakich mięśni?
Demoman Gaming.
Dobry.
Nie mogę.
<laughs> Co się stało?
<laughs>
Nie mogę.
Nie mogę.
Pamiętam, jak ja grałem, to była moja pierwsza gra Lego, to nigdy tego nie pomijałem, bo nie wiedziałem, że, że można.
Ja tego nie pomijałem, bo lubiłem tą cutscenkę.
No ja też. Da się? Nie. Się nadal nagrywa. Okej. Okay. Halo, halo! To wcale nie jest drugie podejście!
Wcale nie! Tutaj widzimy Malbork.
Ta, Malbork, wcale tego nie wiedzieliśmy wcześniej.
Tak.
Nie obmyśleliśmy tego.
O. No dobra. Jakiś typo we wdzianku z seks shopu. Jakiś typo z rozdwojeniem jaźni.
I prostytutka.
Prostytutka.
I człowiek klej.
Człowiek klej.
<laughs> Klej.
I jakiś typo, co zamroził żonę.
No, ta. D C Lore.
Klucz.
D C Lore be like. Aktor Basil. Aktor ba Bazylia.
Chicago.
<laughs> Aktor Bazylia Karol.
Karol Eł.
Mordeus. Ale to miałem po polsku. Kiedyś. Jak byłem na płytce.
Na płytce mówisz?
Sadek. Drabiny.
Zjebane. Środki bezpieczeństwa.
E, włączyłeś mnie. Swojego szefa. A ja się teleportuję, okej.
A.
Logiczne.
No dobra.
Nie.
Nie mogę.
Co jest? Ej, ale nie, no nie gadaj, że my tego nie zagramy.
Nie da się.
No tak. To w ogóle się nie wrzuci ten Batman. Chociaż może być.
Może.
Nie, nie, nieudany. Albo dwóch. Y, Robert i Bruce to debile.
To było dwóch. Duet.
I nie umieją przejść pierwszego poziomu.